No to w drogę. No, pierwsze koty za płoty. No doskonale. Jeszcze tylko kilka skoków i będziesz w wiosce. No, rzeka pokonana. Przed nami wioska wodza Kurczaki. Kola! A co tu się dzieje?
O? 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 O?
Przygotować się do zwrotu przez sztok!
Sznurki od tych szmat. Ląd na pierwszej! Chyba.
Kto zdobędzie serowy posąg?
Do 100 galonów taniego rumu! My, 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 my!
Ja pytam! Kto zdobędzie serowy posąg?
Ja też.
Do ataku!
Już po nim.
Do 100 galonów taniego rumu!
Dokroćset! Dziś wieczorem będziemy jeść jaja!
Piraci rządzą! <laughs>
Nigdy bym się nie spodziewał czegoś takiego po kapitanie Ogryzku.
No dobra, jestem gotowy.
A może po prostu stąd uciec? O, mon Dieu!
No dobra, jestem gotowy.
Zjedzą nam posąg Boga Twaroga, a wtedy nadejdzie Sermagedon.
Piraci, przystąpić do oficjalnej rozgrzewki!
Bóg Twaróg nie odpuści nam takiej zniewagi.
Już zaczynamy? Muszę jeszcze umyć zęby.
Co? A może po prostu stąd uciec?
Tak, znam szczurskę.
Ale pomogę ci odszyfrować napis na mapie, jak uratujesz wioskę przed atakiem piratów.
Czy ktoś widział moją szablę?
Oui? Tak właśnie zrobię. Ruszaj już, ruszaj! Piraci nie będą dłużej zwlekać. Powodzenia!
Co robić? Co robić? Aha! Te kokosy wyglądają na świetną broń.
No dobra, zapchlone szczury! Do ataku!
Ura!
Do boju! Pan?
Wyobraź sobie...
Już wolę zmagać się ze szkorbutem. Atak! Już
Pan?
Tam jest jakiś atak!
Co robić? Co robić? Aha! Te kokosy wyglądają na świetną broń.
No dobra, zapchlone szczury! Do ataku!
Ura!
Do boju!
Atak!
Pan?
Dziabnął mnie!
Ała!
Teraz ja!
Do!
Au! Tam jest jakiś pies! I rzuca kokosami!
Oj! Pan? Do boju!
I co to miało być?
Oj! Ja się...
Ja mam iść?
Kaszalot! Do roboty!
Au! Kapitan!
Już?
Atak! Au!
Jak mam...
Pan? Do boju!
Dziabnął mnie! Atak! Może zostaw tę armatę. Au! Kapitan nigdy nie zmuszał nas do takich rzeczy.
Oj!
I co to?
Weź, synku, moją parasolkę może.
Do boju!
Kapitan nigdy nie zmuszał nas do takich rzeczy.
I co to miało być?
Ciężki jest żywot pirata.
Już wolę zmagać się ze szkorbutem.
Może popłyniemy na Kretę?
Doskonale! Piraci prędko tu nie wrócą. <laughs> Przynajmniej nie bez kasków ochronnych.
Wspaniała robota! Wspaniała! Uciekali, aż zgubili Kilwater. <laughs> No dobrze, no dobrze. Obiecałem, że pomogę ci odczytać napis na mapie. Pokaż no ten papiór. Zaraz, zaraz.
Butelka 272. Ahoj, stop. To ja, kapitan Ogryzek, stop. Bardzo mi miło, stop. Wypadłem za burtę, ale żyję, stop. Od 3 tygodni mieszkam na wraku statku, który przewoził ładunek butelek, kartek i atramentu sympatycznego, stop. Niezależnie od tego, co stanie się ze mną, skarb musi dotrzeć jak najszybciej do domu samotnego jajka. Stop. Załączam mapę. Stop. Proszę, odzyskaj skarb, a potem skontaktuj się z moją dzielną załogą. Stop. Oni pomogą. Stop. To fantastyczne chłopaki, chociaż pewnie trochę broją bez swojego kapitana. Stop. Wystarczy. To wyjaśnia, czemu te głupki nagle zaczęły nas atakować. Pewnie myślą, że kapitan utonął. Myślę, że powinieneś odnaleźć skarb, a następnie piratów i nakłonić ich, aby odszukali swojego kapitana. Chyba.